Czy jesteś mężczyzną w wieku około trzydziestu czterdziestu lat, który zmaga się z chudotłustą, nieatrakcyjną sylwetką i czujesz się z tym źle? Jeśli tak, to ten film jest dla Ciebie. Pokażę Ci, jak w ciągu zaledwie czterech miesięcy możesz pozbyć się od pięciu do nawet szesnastu kilogramów tłuszczu, poprawić sylwetkę i w końcu poczuć się dobrze w swoim ciele. Bez męczących diet i bez godzin na siłowni. Z pełną swobodą jedzenia swoich ulubionych produktów. Zobaczysz też, jak dzięki dopasowanemu treningowi oraz indywidualnemu podejściu możesz zacząć budować masę mięśniową krok po kroku, a problem chudotłustej sylwetki w końcu zniknie. Ale na początek chcę Ci zadać pytanie. Czy kiedykolwiek marzyłeś o silnej, muskularnej sylwetce, która doda Ci pewności siebie? O tym, by nie ukrywać się pod luźnymi ubraniami, a z dumą nosić dopasowane koszulki i spodnie? Marzysz o prostych zasadach jedzenia i treningu, które nie zajmą Ci wielu godzin i nie będą wymagały od Ciebie wielu wyrzeczeń, które pozwolą Ci szybko zobaczyć pierwsze efekty, dadzą szybkie zwycięstwa i podtrzymają Twoją motywację do zmiany? Czy pragniesz wiedzieć, ile jeść, co jeść, jak jeść i jak trenować, żeby w końcu pozbyć się chudotłustej sylwetki? Wyobraź sobie, że w cztery miesiące możesz schudnąć od pięciu do nawet szesnastu kilogramów tłuszczu i zacząć budować mięśnie, które dodadzą Ci męskości, pewności siebie oraz atrakcyjności. To jest możliwe. Ale dlaczego jeszcze nie udało Ci się osiągnąć sylwetki, o której marzysz? To pewnie nie jest Twoje pierwsze podejście do zmiany sylwetki. I nie jesteś z tym sam. Większość mężczyzn z chudotłustą sylwetką zmaga się z dokładnie tymi samymi problemami. Czujesz się zmęczony ciągłym liczeniem kalorii i tym, że niby się starasz, ale jednak Twoje ciało dalej nie wygląda tak, jakbyś chciał. Brakuje Ci jasnych wskazówek, co właściwie powinieneś jeść, jak powinieneś trenować, ale co najważniejsze, jak to wszystko połączyć, żeby w końcu ruszyć z miejsca. Masz już dość zajadania stresu, wieczornego rzucania się na jedzenie i poczucia winy następnego dnia. Znasz tą ochotę na słodkie, która rozwala Ci cały plan i frustrację, kiedy nie wiesz, jak trzymać dietę w podróży, restauracji czy przy weekendowym alkoholu. Frustruje Cię powolny metabolizm i brak motywacji, a dietę kojarzysz tylko i wyłącznie z męczarnią i niesmacznymi posiłkami. Nie chcesz spędzać godzin na gotowaniu i treningach, tylko zrobić to możliwie jak najszybciej, żeby wyglądać atrakcyjnie. I może już nawet próbowałeś trenerów i dietetyków, ale zamiast efektów dostałeś głodówki, treningowy chaos i koniec końców efekt jojo. Jeśli to brzmi znajomo, to słuchaj dalej. Nazywam się Dawid Koźluk i od lat pomagam mężczyznom takim jak Ty przejść przemianę od chudotłustej, nieatrakcyjnej sylwetki do silnego, atrakcyjnego i męskiego ciała. Mam osiem lat doświadczenia, setki przeprowadzonych metamorfoz i doskonale wiem, jak trudno jest znaleźć właściwą drogę, gdy masz ograniczony czas, stres, brak wsparcia i brak motywacji, oraz mętlik w głowie przez natłok sprzecznych informacji. Kiedyś sam miałem chudotłustą sylwetkę i czułem się wtedy naprawdę źle, niekomfortowo i niemęsko we własnym ciele. Moja pewność siebie była bardzo niska. Miałem dość nadmiaru tłuszczu, dość małych mięśni, no i dość chudotłustej sylwetki. Od dziecka marzyłem, aby być dobrze zbudowanym, atrakcyjnym i pewnym siebie mężczyzną, który czuje się świetnie w swoim ciele, ale nie wiedziałem, co jeść, jak jeść, jakie kalorie i makroskładniki będą dla mnie odpowiednie. Nie miałem planu treningowego, no i kompletnie nie wiedziałem, jak trenować, żeby zmienić chudotłustą sylwetkę w atrakcyjną. Nie mogłem też oprzeć się słodyczom, chipsom i słodkim gazowanym napojom. Brakowało mi wsparcia. Mimo to zacząłem jakoś trenować i robić męczące cardio z obwiązaną folią wokół brzucha, bo myślałem, że jeżeli spocę się mocniej, a już szczególnie na brzuchu, no to że wtedy zgubię ten brzuch zdecydowanie szybciej. Zrezygnowałem również z ulubionych produktów tylko po to, żeby osiągnąć swoje cele. Po kilku miesiącach takich działań niestety nie miałem żadnych efektów. Myślałem o tym, żeby się poddać, bo przecież próbowałem już wszystkiego i nawet ta folia na brzuchu kompletnie nie zadziałała. Na szczęście wtedy trafiłem na pewnego mentora, od którego dowiedziałem się, jak jeść, co jeść, jak trenować, żeby budować mięśnie i spalać tłuszcz. Gdy zacząłem stosować te wskazówki, to pojawiły się pierwsze efekty, które dały mi motywację do dalszej pracy. Ale po osiągnięciu pierwszych efektów wpadłem w złe towarzystwo, które próbowało mnie ściągnąć w dół. Próbowało mnie odciągnąć od zdrowej diety i treningów, a iść w zupełnie inną stronę. I prawie im się to udało, ale z tyłu głowy zawsze miałem myśl, jak się czułem przed zmianą sylwetki. Jak się czułem, gdy miałem chudotłuste, nieatrakcyjne ciało. Jak się czułem, osiągając pierwsze efekty, z których byłem zadowolony. I wyobrażałem sobie również, jak mogę się czuć, gdy w końcu osiągnę swoją wymarzoną, atrakcyjną męską sylwetkę. I dokładnie to mnie bardzo mocno motywowało. Wtedy byłem młody, ale gdy zaczęło się dorosłe życie, praca, obowiązki, coraz mniej czasu dla siebie i siedzący tryb życia, to przez brak kontroli żywieniowej moja sylwetka znów zaczęła wyglądać na chudotłustą. A ja znowu zacząłem czuć się niekomfortowo, źle i nieatrakcyjnie w swoim ciele, a dodatkowo pojawiły się kompleksy. Przestałem się sobie podobać i mimo tego, że już kiedyś zmieniłem sylwetkę, to tym razem się bardzo martwiłem, bo wiedziałem, że muszę spróbować czegoś innego, czegoś nowego, dlatego że już nie będę miał tyle samo czasu co kiedyś na trening i dietę, które by zmieniły moją sylwetkę. Po przeczytaniu kilku tysięcy stron książek, e-booków i badań naukowych, a także przerobieniu setki godzin materiałów szkoleniowych, stworzyłem metodę, dzięki której nauczyłem się wykonywać skuteczny trening sylwetkowy na budowanie masy mięśniowej w trzydzieści minut oraz przygotowywać posiłki na utratę tłuszczu w od pięciu do dziesięciu minut. To pozwoliło mi przejść ostatnią metamorfozę sylwetki od chudotłustego do atrakcyjnego w moim życiu. Cztery miesiące schudłem piętnaście kilogramów i wyrzeźbiłem sylwetkę, o której zawsze marzyłem. Przestałem się wstydzić nadmiaru tłuszczu oraz odstającego brzucha. Przestałem czuć się niekomfortowo i nieatrakcyjnie. Przestałem być zapuszczonym i chudotłustym gościem, który czuje się źle, a stałem się dobrze zbudowanym, atrakcyjnym mężczyzną, który czuje się świetnie w swoim ciele, jest pewny siebie i zadowolony ze swojej sylwetki, co pozytywnie wpływa na całe moje życie. Na postrzeganie siebie, relacje, to jak odbierają i widzą mnie inne osoby, na możliwości w życiu prywatnym i biznesowo-zawodowym. Jestem naprawdę dumny z tego, co osiągnąłem, jak się czuję i jak dzięki temu żyję. Zmieniłem nie tylko swoją sylwetkę, ale również sylwetkę i samopoczucie setki innych mężczyzn. Marcina, który pozbył się dwudziestu trzech centymetrów tłuszczu z brzucha w pięć miesięcy, a jego sylwetka zaczęła mu się podobać. Igora, który schudł dwanaście kilogramów, wyrzeźbił sześciopak i jest dumny z wypracowanych efektów. Daniel, który przestał wstydzić się swojego chudotłustego ciała, przestał czuć się niekomfortowo, a czuje się atrakcyjnie, jest dumny i pewny siebie dzięki posiadaniu atrakcyjnej męskiej sylwetki. Tomek, który przestał truć się alkoholem i z dużego, odstającego brzucha wyrzeźbił naprawdę świetny sześciopak i zaczął dbać o swoje zdrowie. Patryk, który osiągnął swój maksymalny potencjał sylwetkowy i zaznał uczucia bycia silnym, pewnym siebie i dobrze zbudowanym mężczyzną. Damian, który zaczął się sobie podobać. Bartek, który zbudował niewyobrażalną ilość masy mięśniowej. Kevin, który przestał czuć się niemęsko, bo zbudował piętnaście kilogramów masy mięśniowej, spalił tkankę tłuszczową i całkowicie odmienił swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni. Jakub, który w trzy miesiące całkowicie odmienił to, jak wygląda i jak jest postrzegany przez innych. Kacper, który schudł ponad dwadzieścia kilogramów i pozbył się kompleksów, które towarzyszyły mu od dziecka do dorosłego życia. Filip, który jest jednym z najlepiej zbudowanych ojców, a jego dzieci są bardzo dumne, że ich tata ma sylwetkę jak Superman. Dominik, który myślał, że sylwetki mężczyzn, które widzi w internecie, są dla niego absolutnie niemożliwe do osiągnięcia, a po dwóch miesiącach sam tego dokonał. Karol, który pozbył się niewyobrażalnej ilości tłuszczu, kompleksów i wstydu, a dziś ma atrakcyjną męską sylwetkę i czuje się świetnie. Łukasz, który chciał mieć atrakcyjne ciało na lata, a nie na lato. Jakub, który wrócił do formy po tym, jak zaniedbał swoją sylwetkę i zaczął czuć się źle, a także wielu, wielu innych mężczyzn.
Jeżeli chcesz wiedzieć, w jaki sposób osiągnęliśmy takie wyniki, to posłuchaj dalej. Filar pierwszy to indywidualny plan żywieniowy. Brak planu żywieniowego skutkuje brakiem efektów, szybką demotywacją, efektami jojo i finalnie rezygnacją, dlatego że nie wiesz, co masz jeść, ile masz jeść i jak masz jeść, żeby pozbyć się tkanki tłuszczowej, odstającego brzucha i poczuć się lepiej oraz bardziej komfortowo w swoim ciele. Żeby realnie ruszyć z miejsca, to musisz mieć indywidualny plan żywieniowy z przykładowym jadłospisem, który uwzględnia Twoje ulubione produkty. Potrzebujesz też wiedzieć, ile kalorii oraz makroskładników jest dla Ciebie odpowiednie, a także musisz poznać zasadę osiemdziesiąt dwadzieścia. Pozwoli Ci ona jeść wszystko, nawet kebaba, pizzę, lody, kole i słodycze i nadal robić progres. Musisz dowiedzieć się także, jak przygotowywać posiłki, żeby nie zajmowało Ci to więcej niż od pięciu do dziesięciu minut. Daniel, który poprawił swoje żywienie, w sześć tygodni pozbył się aż jedenastu centymetrów tłuszczu z brzucha, jedząc swoje ulubione produkty. Przestał wstydzić się swojego chudotłustego ciała, a jest dumny, bo odstający brzuch zamienił na atrakcyjny sześciopak. Filar drugi to indywidualny plan treningowy. Bez odpowiedniego planu treningowego Twoje mięśnie nie urosną, bo nie wiesz, jak trenować, nie wiesz, jakie ćwiczenia wykonywać, z jaką objętością, ile serii, powtórzeń, przerw robić i błądzisz zagubiony po siłowni, zamiast budować swoją sylwetkę. Musisz mieć plan treningowy dopasowany do swoich możliwości. Jeżeli możesz trenować od trzech do czterech razy w tygodniu po jednej godzinie, to nie wykonasz planu treningowego, który składa się z pięciu treningów i każdy trening trwa po dwie godziny. Musisz mieć ćwiczenia, które lubisz, żeby trening sylwetkowy był dla Ciebie przyjemny. Dzięki temu Twoja motywacja do treningów będzie zdecydowanie większa. Potrzebujesz atlasu ćwiczeń, czyli filmów instruktażowych do Twojego planu treningowego, żebyś ćwiczenia wykonywał bezpiecznie i skutecznie. Kevin przed podjęciem współpracy ze mną kompletnie nie wiedział, jak ma trenować, żeby budować mięśnie, a bardzo mu na tym zależało, bo nie chciał czuć się niemęsko i niepewnie w swoim ciele. Gdy przygotowałem dla niego plan treningowy pod jego cele, preferencje i możliwości, to zbudował piętnaście kilogramów masy mięśniowej i całkowicie odmienił to, jak się czuje. Filar trzeci to stały kontakt, motywacja i kontrola postępów. Brak wsparcia i kontroli postępów bardzo szybko prowadzi do spadku motywacji i do zaprzestania działania. Ale regularna kontrola postępów i motywacja są kluczem do trwałych zmian. Potrzebujesz kogoś, kto będzie Cię pilnował, motywował i sprawdzał, jakie masz postępy.
Czy chudniesz w odpowiednim tempie, czy nie za szybko, czy nie za wolno, czy budujesz masę mięśniową, czy ćwiczenia wykonujesz odpowiednio, no i finalnie, czy po prostu zmienisz chudotłustą sylwetkę w atrakcyjną. Marcin miał świetne efekty, gdy go pilnowałem, ale gdy z pewnych powodów musiał na moment zrezygnować ze współpracy, to przez ten czas niestety nie osiągnął żadnych efektów. Ale po tym, gdy zacząłem go znowu pilnować, to w pięć miesięcy pozbył się aż dwudziestu trzech centymetrów tłuszczu ze swojego brzucha i wyrzeźbił estetyczną męską sylwetkę, o której zawsze marzył. I teraz masz dwie opcje. Możesz dalej działać na własną rękę, nie wiedząc, jak trenować i jak jeść, żeby spalać tłuszcz i budować mięśnie w tym samym czasie. Dalej kręcić się w miejscu z tą samą frustracją i niezadowoleniem z powodu braku efektów. Z kompleksami, wstydem, niską pewnością siebie i poczuciem, że nie jesteś wystarczająco atrakcyjny. Lub możesz podjąć decyzję, zacząć współpracę ze mną i w ciągu czterech miesięcy pozbyć się tłuszczu i zbudować masę mięśniową, a także atrakcyjną męską sylwetkę, o której marzysz. Sylwetkę, która sprawi, że poczujesz się lepiej i będziesz również lepiej żył. Z moim pełnym wsparciem i elastycznym planem dopasowanym do Ciebie. Bez głodówek, bez restrykcji i bez godzin na gotowanie czy treningi. Jako jedyny daję gwarancję efektów. Jeżeli przez cztery miesiące nie zobaczysz efektów, o których Ci powiedziałem, mimo tego, że będziesz trzymał się założeń współpracy, to albo będę pracować z Tobą za darmo, aż osiągniesz swoją wymarzoną sylwetkę, albo zwrócę Ci sto procent zainwestowanych środków. Nie zwlekaj, zrób pierwszy krok i umów się na bezpłatną konsultację, podczas której wspólnie omówimy Twoją sytuację i dopasujemy idealnie plan dla Twoich potrzeb i możliwości. Kliknij w link pod filmem i zapisz się jeszcze dziś. Zobacz, jak setki moich podopiecznych zmieniają swoje sylwetki, przechodzą ostatnią metamorfozę od chudotłustego do atrakcyjnego w swoim życiu i odzyskują pewność siebie. Dokładnie tak samo jak Ty możesz to zrobić. Dlatego kliknij poniżej, wypełnij formularz i zacznij swoją ostatnią metamorfozę sylwetki od chudotłustego do atrakcyjnego w Twoim życiu.